Nastroje, humor, złośliwość i chłosta, to droga do celu naiwnie prosta, wszystko to rodzi gniewne odpowiedzi, które rozgrzeszą duszy spowiedzi. Źle jest kogoś naiwnie chwalić. Na swój los próbować żalić, bo odpowiedzi, na które się czeka, wiarę zniszczą w człowieka. Ach, te mądrości w słowach zawarte, gromadzą ideały dawno zatarte, niezrozumiałe i ciężko strawne. Głoszą w słowach zmyśloną prawdę. Nastrojem chwili grzmią odpowiedzi. Łatwiej je tworzyć, kto w kraju siedzi, co nie spróbował lęku przyszłości. W oceanie ludzi, ale w samotności. Pytania, co w tłumie inności giną. Oczekiwania one ominą. Zostaje prawda zwykła, osobista. Często łzawa, ale czysta.